Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku kanałów potencjałów przedstawiam Wam kanał o nazwie QUBIX dwanaście. Zapraszam. QUBIX założył swój kanał dwudziestego piątego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Ma jedną playlistę do recenzji magazynów. Ostatnio nagrał film, w którym zaprezentował makietę świąteczną. Na początku działalności zdarzało mu się nagrywać filmy niezwiązane z tematyką klocków Lego. W opisie informuje widzów o swoim wieku. Jego najpopularniejszym filmem jest film Kubik Pick a Brick Lego Store Warszawa. Jednak to cały czas jest dość mało wyświetleń, co łatwo możecie zmienić, klikając w przycisk subskrybuj. A ja mam nadzieję, że to zrobicie. Żegnam Was. Cześć!
Let me go. Let me go. Let me go. Oh, baby, let me go.